Kostrzyn nad Odrą, ruiny Starego Miasta. Niezwykłe w skali całej Europy miejsce, które w ciągu kilku tygodni zimą 1945 roku z tętniącego życiem miasta zamieniło się w morze gruzów i tak już pozostało. Dziś z poziomu ulicy wystają tylko wejścia do piwnic, które od kilku lat są źródłem fantastycznych odkryć reliktów II wojny światowej. Eksplorację kostrzyńskiego Starego Miasta prowadzi Stowarzyszenie Archeologii i Ochrony Zabytków Militarnych Perkun z Poznania. W ciężkich warunkach, z mozołem, ale i ogromną pasją w podziemiach tworzy się kostrzyńska ścieżka dydaktyczna, którą uzupełniać będą zbiory od miesięcy znajdowane w wielu zakątkach kostrzyńskiej twierdzy.
Tu jest wejście, zobacz, zawalone z tej strony, z lewej. W Kostrzynie nad Odrą pracujemy już ponad 5 lat. Owocem tych naszych eksploracji są właśnie zabytki, które wyciągamy, które można zobaczyć na razie w magazynie roboczym, a w niedługim czasie będą one udostępnione w ekspozycji muzealnej, która cały czas powstaje.
W twierdzy Kostrzyn w tej chwili, na tą chwilę jest jeszcze wiele miejsc jeszcze do eksplorowania. Mamy nadzieję, że będzie tego coraz więcej. Jak to w tej chwili możemy to powiedzieć, że już mamy bardzo dużo, będziemy jeszcze prawdopodobnie mieli więcej. Myślę, że w niedługim czasie, jak już będzie otwarta ekspozycja muzealna, będziemy mogli naprawdę zwiedzać i z dumą powiedzieć, że mamy mały wkład tutaj włożony w rozbudowę tego muzeum.
O kostrzyńskich eksploracjach i rozbudowie muzeum głośno robi się także za granicą. Kilka dni temu nad reportażem o historii miasta i twierdzy pracowała tu niemiecka stacja RBB. Dziennikarzy zza zachodniej granicy interesowały tematy eksploracyjne, bo historia, a w szczególności historia II wojny światowej, staje się coraz bardziej popularna. Kostrzyn nieustannie zachwyca swoimi skarbami. Ruiny fortyfikacji, których historia sięga XVI wieku, wciąż kryją wiele tajemnic odkrywanych sukcesywnie w trakcie prowadzonych tu prac remontowych.
Jesteśmy w części Bastionu Król i stoimy przy pomieszczeniu, gdzie w 1998 roku w trakcie prac porządkowych przez przypadek odgruzowując tą część, pojawiła się część zamurowana, tu jeszcze ścianka była.
W tym momencie to była ścianka, zagruzowane pomieszczenie. Po wstępnym odgruzowaniu okazało się, że był magazyn zasypany. W trakcie działań wojennych tutaj eksplodowała bomba i przesypała to wszystko. No i robotnicy, którzy tutaj to oczyszczali, trafili na pomieszczenie wypełnione skrzynkami. W bezładzie też porozrzucano różne elementy wojskowe. W tym były tutaj lufy zapasowe do karabinu MG34-42. Duża ilość broni krótkiej typu Walther P38 i też części do P08 Parabellum. Tu stoimy, wejście do najniższej części do kazamat Bastionu Król. A w miejscu stoimy ciekawym i szczególnym. W 1945 roku, dokładnie centralnie w tym miejscu uderzyła bomba lotnicza. Widać pięknie eksplozję na zdjęciu radzieckim z 1945 roku, jak wszystko zostało wyrzucone na zewnątrz i poprzez ten wybuch najprawdopodobniej połowa tych pomieszczeń została zasypana. I do lat 90. ubiegłego wieku w trakcie właśnie oczyszczania trafiono na zasypany depozyt, magazyn broni właśnie w Bastionie Król. Na dzień dzisiejszy, jak widzimy, są kolejne prace odkrywkowe, zabezpieczające mury, które niestety ale ulegają zniszczeniu. No na tą chwilę już z tego co wiemy nic tutaj nie wypłynęło.
W bastionie Król może czekać na eksploratorów kolejna porcja wrażeń, bo z każdą wbitą w ziemię łopatą o kostrzyńskich fortyfikacjach dowiadujemy się więcej. Tymczasem z przedmiotów, które odkryto, stworzona zostanie wystawa związana z historią II wojny światowej. Przedmioty, które czekają na etap konserwacji, są rozpoznawane i inwentaryzowane.
Rzeczy, które w 1998 roku podczas akcji oczyszczania Bastionu Król zostały przez przypadek wyciągnięte. Właśnie to była też broń krótka. Jest to model P38 Walther. Stan nawet na wyciągnięte tą rzecz jest w miarę ładny, dobry. Zachowały się takie okładziny.
Tutaj mamy tak zwanego komisarza. No tutaj ewidentnie widzimy, że jest to jakby przeróbka po wojnie. Prawdopodobnie ktoś go używał, nie miał jakby rękojeści, także sobie tutaj dorobił. Ale cała reszta tutaj jest bardzo ciekawa.
Kolejny eksponat, też ciekawy, jest to skrzynka po ręcznych granatach, czyli tak nazywane hand granaty. Zachowana w ładnym stanie, z opisem. Tutaj mamy relikty różnych bagnetów, różnych modeli. Taka ciekawostka, pochwa od Kordzika służb paramilitarnych Radu, czyli Reichsarbeitsdienstu.
To, co tylko jest widać, nie ma reszty. Mamy skorupy pocisków moździerzowych. Chyba 120 to jest największa radziecka. Łuski po pociskach niemieckie, radzieckie, butelki popalone. A tutaj mamy już ekspozycję kolejną, czyli części reliktów MP34, część MP40. No ciekawa pozycja STG-44, czyli tak Sturmgewehr, jeszcze w ładnym stanie. Część pepeszki. No i tutaj fajna rzecz, Nagant, rewolwer radziecki używany przez komisarzy, jeszcze z oryginalną okładziną. Ładnie zachowany.
Tutaj mamy magazynki od Sturmgewehr. Między innymi tutaj jeszcze jest prawdopodobnie albo magazynek od Browninga, albo od czeskiej broni ZB, ale tego tak do końca nie wiem. Tutaj też jest dosyć taka ciekawa rzecz, ale to ciężko zidentyfikować właściwie, co to jest. Tutaj mamy bardzo ciekawą rzecz, to jest magazynek do MG34, tak zwany Trommel. Bardzo ładny stan, można powiedzieć, jak na wyciągnięte z ziemi.
Wśród kolejnych eksponatów są bagnety, granaty ćwiczebne oraz jedna szabla, prawdopodobnie XIX-wieczna, być może pochodząca ze zbiorów muzealnych Kostrzyńskiego Zamku, który również uległ zniszczeniu w czasie wojny.
Muzealnej z zamku polskim? Nie wiem chyba, co to jest.
Eksploratorzy w ruinach Starego Miasta znajdują także spore ilości broni, najczęściej zupełnie strawionej przez ogień, oraz hełmy niemieckie, sowieckie, a nawet czeskie.
To jest ciekawe. Co to jest za włoski?
Zapomniane ludzkie historie kryją niepozorne menażki należące do jeńców sowieckich, a także włoskich, tych żołnierzy, którzy po upadku Włoch nie chcieli już walczyć po niemieckiej stronie. Na jednej z menażek napis Ritornero presto mamma.
Uda. Ritornero, presto, chyba Włoch był.
Mamo, niedługo powrócę.
Mamma.
Stary Kostrzyn wciąż czeka, aby w jego ruinach odkrywać historię miasta i jego mieszkańców, twierdzy i walczących tu żołnierzy. Uda się to dzięki poznaniakom, którzy na wiosnę ruszają z kolejnym etapem prac w podziemiach.